Siemano, tutaj oczywiście Maki w kanale Unboxingi Makiego i dziś będziemy tak jakby oceniać zabawki z Chińczyka, tak jest druga część. Wydałem teraz trochę mniej niż wtedy, bo wtedy wydałem z 63 zł, a teraz oczywiście wydałem trochę mniej, 30 zł wydałem na takie fajne rzeczy, więc przejdźmy ogólnie do tego, że żebyś nie zapomniał zostawić subka na kanale z dzwoneczkiem, żeby cię nie omijały kolejne filmiki i oczywiście daj tego lajka, bo będzie mi bardzo miło. Więc co, chyba możemy przejść tak jakby do pierwszej rzeczy. Kolejną rzeczą to jest oczywiście Snake, czyli taka fajna zabawka, którą można tak, patrzcie, o, poczekajcie, bo tak będzie łatwiej, można powiedzieć. Dobra, poczekajcie. Tutaj tylko wczepię. O, patrzcie, mamy takie coś, że to się wczepiło. I teraz możemy robić jakieś różne kształty z tego. Jakieś tutaj, nie wiem, na przykład zrobię teraz zbroję z Minecrafta. Tutaj, proszę bardzo, jest zbrojka z Minecrafta, taka klata, ale taka se. I można po prostu to tak wyginać, robić z tym różne rzeczy. Tutaj dać na przykład taką jakby kulkę, potem sobie rzucać, bawić się tym. Ja tutaj, to nie jest, to jest bardzo fajne i ja tutaj daję 4 na 5, tak, 4 na 5. Bardzo fajne, bardzo fajne, bardzo mi się podoba. Tak, bardzo mi się podoba, bardzo. Tylko rzeczy, aż teraz trzeba odczepić. Nie wiem jak. To się nieźle przygotowałem. Uhuhu. Uhuhu. Może mi się jakoś uda to odczepić, ale wątpię. O, udało się. Dobra, udało nam się to odczepić. I to jest po prostu taki fajny snake. Polecam, 4 na 5 tutaj. No i przejdźmy oczywiście do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą mamy taką piękną piłeczkę tutaj. Tak, taką piękną piłeczkę. Ale wiecie, co jest najlepsze w tej piłeczce? Że tu jest... A, poczekajcie, bo tutaj się... Patrzcie, że tu jest takie puste coś, co nie? Takie jedno puste. I z tych pustych możemy sobie przekładać różne kolory do tego właśnie pustego. A potem, jak tu różowy ma być tu niby, to możemy na różowego dać takiego kolorka.
I to jest bardzo fajne, bardzo odstresowujące, bardzo mi się podoba. Tu na tej zabawce daję 5 na 5, bo to jest bardzo fajna zabawka. Też była u Blowka, a jak Blowkowi już zrozumiał, o co chodzi, to też dał 5 na 5, bardzo odstresowujące. Dla mnie też jest bardzo odstresowujące. Jest tam guma taka fajna, która no jest mięciutka, jest cieplutka. Bardzo fajne, 5 na 5 daję. I co? Możemy przechodzić do kolejnej rzeczy. Innymi rzeczami, bo to jest takie same, więc pokażę to tak raz. No tam na kadrze możliście zauważyć. Tu mamy takie coś. To jest takie fajne coś, ale mamy coś takie potrójne. To się prezentuje tak właśnie. Jest bardzo fajne. Może tutaj nie będę przedłużał jakoś do minuty. Tutaj opowiem to w 45 sekund. To jest bardzo fajne, bardzo polecam oczywiście, bo to jest bardzo odstresowujące. I co? Tutaj daję 5 na 5, bo to jest bardzo fajne. Powiem wam szczerze, bardzo kolejną rzeczą, to też było w poprzednim odcinku, gdzieś tutaj albo tu. Gdzieś tutaj będziecie mieć w prawym górnym rogu chyba, jak dobrze pamiętam, będziecie mieć pokazany link do poprzedniego odcinka z unboxingów. I też to było, i czyli oczywiście popit. Udało mi się wytrzasnąć tęczowego, oczywiście takiego kółkowatego. Tak, udało mi się. I jakby ktoś nie wiedział, co to popit, to jest takie coś, że to jest takie właśnie, że tak fajnie odgłos wydaje, ale to się robi tak, że się to kładzie, patrzcie, że to się kładzie. To jest taka fajna gierka. I na przykład ja robię w szkole, u nas robią takie zawody, kto szybciej właśnie, bo ogólnie każdy u nas w szkole ma takie kółka tęczowe właśnie. I kto szybciej... Tutaj mi przerwało nagrywanie. No i wiecie, że to popit teraz już ode mnie. Tutaj musiałam tam pousuwać różne rzeczy, bo już miałem maksimum zajętego gigabajtów, czyli już miałem 63,9 na 64 gigabajty w telefonie i musiałem bardzo dużo rzeczy pousuwać, więc tutaj jakby nie było tego, to minęło z jakieś 30 minut, tak można powiedzieć, no. Z 30 minut mi to zajęło, bo zwolniłem tam z 20 gigabajtów, tam pousuwałem niepotrzebne aplikacje, których już nie używam, jakieś tam gry do samolotu. Bo ja ogólnie nie wiem czemu teraz w ogóle nigdzie nie wyjeżdżam na wakacje, a zainstalowałem sobie miliard gier, które nie są na internet i zajmowało mi po prostu, nawet te gry zajmowały mi po 200 megabajtów, no. A 1000 megabajtów to jest 1 gigabajt. I tych gier miałem po prostu miliard. I te gry, z czego zajmowały mi z 15 gigabajtów. No, dlatego musiałem pousuwać tam z 30 gigabajtów usunąłem, tak szczerze mówiąc.
Ale jeszcze będę musiał trochę usunąć, bo wszystkiego nie usunąłem. Więc co? Tego popita daję oczywiście 5 na 5, bo jest bardzo odstresowujący. Bardzo mi pomaga w odstresowaniu się, jak jestem, nie wiem, jakimś stresowany przed sprawdzianem, bo oczywiście ja mojego popita, czyli mojego jednorożca, bawiłem się nim, bo dziś ogólnie, czyli który dziś jest 7 czerwca 2021, miałem sesję z plusem, a sesja z plusem to jest takie coś, że macie cały sprawdzian z całego roku, z wszystkiego, z wszystkiego. Nie wiem, no dużo kartek tam było chyba. Nie pamiętam ile, za bardzo się tym nie interesowałam, ale było dużo kartek. No i co? To na dziś odcinka. Jeszcze oczywiście nie zapomnij o zostawieniu, jak już Ci mówiłem, subka z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I lajka, żeby było mi miło. I oczywiście no super. Więc sayonara.